Zapisując klienta na masaż, warto poinformować go, aby przynajmniej dzień przed planowaną wizytą wykonał peeling skóry. Dobrze jest też wspomnieć o tym, aby przez około półtorej godziny przed wizytą zrezygnował z jedzenia ciężkich i obfitych posiłków. A bezpośrednio przed masażem dobrze jest, aby taki klient skorzystał z ciepłego prysznica w celu rozluźnienia i rozgrzania mięśni oraz skóry. Przed samym przystąpieniem do masażu twarzy należy umyć i zdezynfekować własne dłonie, a następnie dokładnie oczyścić skórę klienta przy pomocy pianki, żelu lub emulsji myjącej. Już sam demakijaż pobudza krążenie, przez co skóra lepiej absorbuje składniki odżywcze z wykorzystywanych w dalszym etapie preparatów. Po tej czynności skórę należy stonizować. Dalszy etap to delikatne osuszenie ręcznikiem jednorazowym i obejrzenie skóry, czyli wykonanie diagnozy i przeprowadzenie wywiadu. Z niego należy uzyskać informację, czy klient jest uczulony na któryś ze środków poślizgowych, na przykład talk, oliwka czy emulsja lub balsam, oraz czy nie jest uczulony na środki lecznicze wspomagające masaż, które mogą znaleźć się jako składniki w danym preparacie. Są to czasami składniki rozgrzewające, przeciwbólowe, przeciwzapalne.